Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie, moi drodzy. Shark Trader znowu na stanowisku. Mam dzisiaj dla Was analizę na następny tydzień. Wrzucam ją prawie z samego rana, na początku dnia w sobotę, żebyście mieli cały weekend na jej oglądanie. Najpierw jednak, moi drodzy, rozliczę się z wcześniejszej analizy. Jeszcze chciałem w międzyczasie pozdrowić Tomiego. Tomiego, który, z którym wczoraj rozmawiałem na privie i zastanawialiśmy się nad tym, żeby właśnie, że warto wrzucić złoto jako analizę. Natomiast Tomi, sorry, nie gniewaj się, ale srebro jest dla mnie po prostu dużo bardziej czytelne i, i dlatego dzisiaj będzie srebro. Może dojrzę jeszcze do tego, żeby pod koniec weekendu zrobić złoto, ale srebro bardziej do mnie na tą chwilę mówi. A wiemy wszyscy dobrze, że srebro, tak jak i złoto, chodzą jak dwa bliźniaki, identycznie niemalże. Tak więc dla wszystkich metalowców, którzy szykują się na złoto, swego rodzaju wskazówką będzie analiza srebra. Moi drodzy, rozliczenie się z analizy z trzynastego sierpnia, tu gdzie jest ta żółta pionowa linia. Ona jest tu wprawdzie czternastego, ale to dlatego, że trzynasty był w weekend. Zabieram tą linię i już przechodzę do rozliczenia. Wtedy to mówiłem, że lub to ze względu na krosa średnich, lub ten poziom, lub ten poziom ciutkę niżej będzie poziomem, gdzie cena powinna wystrzelić do góry. I z drugiego poziomu wystrzeliła, pędząc jak szalona do samego e, czubka, do, do wierzchołka tych, e, prawie tych wzrostów, osiągając w ciągu tak naprawdę tygodnia, może tygodnia i jednego dnia ten wyznaczony przeze mnie target sześć R osiemnaście procent. Analizę zatem zaliczam do grona analiz udanych, kolejną już z rzędu. Moi drodzy, idziemy teraz do świeżutkiego szablonu srebra i co my tutaj widzimy? Przede wszystkim, co tutaj jest bardzo ważne, zaznaczę ten szczyt, szczyt, który jest tutaj na poziomie dwadzieścia trzy osiemdziesiąt z dwudziestego drugiego września. Ten szczyt jest podstawą tej analizy. Z jakiego powodu? Ponieważ mamy tutaj, moi drodzy, mamy tutaj multilevel, który, którego ten szczyt jest właśnie szczytem macierzystym, od niego się ten multilevel zaczyna. Tutaj, następny tutaj, tu i tu. I co robią ostatnie dwa dni? Fałszywie wybijają cały ten multilevel. To jest bardzo znamienne, ponieważ tego typu multilevele, kiedy ym, cena zostanie odrzucona, dają bardzo ładne ym, zagrania. Natomiast sam multilevel oczywiście nie, nie jest dla mnie i nie byłby nigdy jedynym i wystarczającym powodem do tego, żeby uznać, że poziom jest ważny i istotny. Znacie mnie już bardzo dobrze i wiecie, że ja non-stop mówię o murach chińskich. Czym jest mur chiński? Mur chiński jest po prostu poziomem na wykresie, na który składa się Więcej, kilka, im więcej, tym lepiej ważnych elementów, które zgrywają się, korespondują w jednym miejscu. Dlatego też pokażę Wam jeszcze linię trendu, która przebiega tutaj. Jest to linia trendu wielomiesięczna, zaczynająca się na początku maja i zwróćcie uwagę, że cena jest w bardzo, dotknęła praktycznie w bardzo bliskiej odległości linii trendu. Czasami cena dochodzi w punkt idealnie, czasami jest tak, że lekko przebija linię trendu, a czasem nie dochodzi. Ogólnie linia trendu czy też poziomy to są, moi drodzy, strefy. To nie jest tak, że rynek działa w ten sposób, że dotykamy w punkt idealnie każdego poziomu i natychmiast się odwraca. Nie, to tak nie działa. Tak więc tutaj mamy w tej okolicy linię trendu multilevel i mamy coś jeszcze. Przechodzimy piętro niżej na interwał H cztery i zobaczcie, w tym miejscu tutaj wyrysował nam się piękny, klarowny szark harmoniczny. Szark harmoniczny, który jeżeli go zmierzymy, już go mierzę, a dokładnie mierzę ramię X A, czyli pierwsze, pierwszy odcinek tego trójkąta, tak się harmoniki mierzy. Zobaczymy, że ten szark doszedł i zareagował w strefie sto dwadzieścia siedem do stu trzynastu procent. Ktoś mi powie, przebiło sto dwadzieścia siedem procent, więc szark już jest nieaktualny. To ja mu powiem, nieprawda. Tak naprawdę liczy się, na, liczy się to, gdzie reakcja się zakończy. Natomiast w tym miejscu reakcja zakończyła się na poziomie stu trzynastu procent. Dlaczego? Ponieważ mamy na interwale H cztery formację objęcia bessy i z tym się również nie da kłócić. Ta biała świeczka i ten czerwony korpus jest to po prostu formacja objęcia bessy, która rozpoczęła się, w zasadzie jej wierzchołek jest praktycznie przy linii trendu, a zakończyła się właśnie na stu trzynastu procentach, robiąc jednocześnie piękne, idealne, koncertowe, fałszywe wybicie multilevelu. Ponadto, jeżeli, moi drodzy, zejdziemy na interwał H jeden, to dostrzeżemy kolejną bardzo arcyważną rzecz, a mianowicie, ja to już odsunę, żeby było czytelniejsze, dywergencja. Dywergencja na interwale H jeden ze wskaźnikiem M A C D. Chodzi o to, że mamy coraz wyższe szczyty na wykresie, coraz niższe garby na M A C D. Tego typu dywergencje bardzo często zapowiadają piękne zwroty rynkowe. Bardzo często, ale warunkiem jest to, żeby taka dywergencja wystąpiła na ważnym poziomie, a nie w jakimkolwiek miejscu. Natomiast tutaj ten ważny poziom jak najbardziej jest, bo mamy szczyt, który wspomniałem wcześniej, mamy linię trendu piękną, która jest respektowana wiele miesięcy od maja i mamy punkt D formacji harmonicznej. Tak więc to miejsce, moi drodzy, jest miejscem dobrym w którym rynek powinien się w tej chwili odwracać. Formacja objęcia bessy jest sama w sobie sygnałem do handlu. Tak jak tutaj mieliśmy, zobaczcie, tutaj na dole na początku ramienia C D mieliśmy formację objęcia hossy. Tak więc skoro formacje świecowe są uznawane przez cały świat jako sygnały tradingowe, to spokojnie możemy założyć, że to miejsce jest dobrym miejscem do, do traktowania tego jako sygnał na shorty. Natomiast ja jeszcze jeden, jedną rzecz chcę powiedzieć i zawsze wiecie dobrze, że w każdym, w każdej analizie daję dwa potencja-, przynajmniej dwa potencjalne poziomy do wejścia. To jest jeszcze jeden poziom. Ja go już narysuję, pokażę Wam gdzieś w tych okolicach. Dlaczego mówię gdzieś w tych okolicach, a nie w konkretnym miejscu? Ano z tego powodu, że e, zwróćcie uwagę, e, jeżeli to była fala pierwsza, jeżeli wielki korpus zasłaniający cały ten biały, który tworzy formację objęcia bessy, jeżeli to była fala pierwsza, to, to powinniśmy mieć falę drugą, która skoryguje falę pierwszą. Jeżeli by do tego doszło, że do, byłaby tutaj korekta do góry, to co by mogło nam się wytworzyć? Już Wam pokazuję, moi drodzy. E, mielibyśmy szansę na stworzenie formacji znanej jako R G R, głowa z ramionami, ramię, głowa i ramię. I gdzieś w tych okolicach powinno się wyrysować drugie ramię. I to byłoby dobre miejsce również do otwierania pozycji z dużo na pewno lepszym stosunkiem zysku do ryzyka, tak? Ponieważ tutaj no, ten poziom jest wyżej niż ten. Natomiast jeszcze muszę mimo wszystko podać trzeci poziom, a mianowicie zwróćcie uwagę, że to chyba będzie lepiej na H cztery widoczne, że ten szczyt jest w bardzo bliskiej odległości linii trendu, ale nie dotknął tej linii trendu. I tak jak powiedziałem na początku, formacje czasem do, dotykają w punkt, czasem idealnie nie dotykają, a czasem lekko naruszają. Po co jest to lekkie naruszenie? Po to, żeby zrobić fałszywe wybicie takiej linii trendu. Zobaczcie, tutaj mamy tą, yy, ten poziom. Gdybyśmy go nie przebili, to nie byłoby mowy o fałszywym wybiciu. Dlatego też może być taka sytuacja, że następny dzień, następny dzień, yy, czy tam następne kilka świeczek H cztery zrobi jeszcze fałszywe wybicie zarówno tego szczytu, jak i linii trendu. I teraz ktoś może powiedzieć, że daje e, trzy poziomy i to jest tak naprawdę wyliczanka, albo trafi, albo nie trafi, albo wejdzie tu, albo wejdzie tam i tak dalej. Nie, moi drodzy. Na tym polega właśnie trading, że mamy trzy poziomy i po pierwsze sprawdzamy, gdzie jest, gdzie jest formacja. Tutaj ewidentnie jest formacja, więc ten poziom można traktować jako sygnał, natomiast również stop lossy są częścią handlu. Co mam na myśli? Że jeżeli doszłoby do tego poziomu tutaj, w tym miejscu, to albo, to jest kwestia też rozegrania odpowiedniego takiej, takiej sytuacji, albo wyrzuciłoby nam tego stop lossa i moglibyśmy otworzyć pozycję drugi raz, albo jeżeli spodziewamy się, że może dojść do takiej sytuacji, że jeszcze będzie wybicie fałszywe linii trendu, to po prostu tego stop lossa stawiamy dalej. To jest, moi drodzy, właśnie na tym polega umiejętność żonglowania różnymi narzędziami, zarządzaniem kapitału, stop lossem i ryzykiem. Nie robi się czegoś takiego, co ja bardzo często też słyszałem i, i też chcę Wam o tym powiedzieć, żeby Was, powiedzmy, uchronić od takich sytuacji, że widzimy tutaj formację świecową, no to na hejnał ładujemy dwadzieścia procent konta i jedziemy, bo to jest, bo to jest tak piękny setup z piękną formacją, że od razu rynek poleci w naszą stronę. Nie, moi drodzy. Tego typu, jeżeli handlujemy, zawsze, ale to zawsze trzeba być przygotowanym. Ryzyko to jest coś, co jest bezwzględnie wpisane w ten zawód. I rachunek prawdopodobieństwa również jest czymś, co jest stałym elementem w tym zawodzie. Nie robi się czegoś takiego, że ładuje się przeogromną pozycję tylko dlatego, że padła piękna formacja na pięknym poziomie. Zawsze trzeba to ryzyko kontrolować. Czemu? Bo z ryzykiem i pieniędzmi na rachunku jest jak z amunicją żołnierza na polu bitwy. Trzeba mieć amunicję, żeby się bronić i żeby w razie czego, jeżeli te jedna czy nawet druga pozycja nie wyjdzie, mieć z czego otworzyć trzecią pozycję i pokryć to wszystko. Bo jeżeli obejrzyjcie sobie mój film, o, to on jest bodajże w jednej z, w jednej z playlist o współczynniku R, bodajże w kwestiach technicznych. Jeżeli przestrzegamy reżimu i dyscypliny zarządzania kapitałem, to na tej pozycji tracimy jeden R, na drugiej, jeżeli byśmy tu również otworzyli, również jeden R, jeżeli ta pozycja by nam wyszła i rynek poleciałby bardzo daleko, to zarobilibyśmy na przykład pięć, sześć, może siedem R. Zobaczcie, w tej e, analizie tutaj mówiłem o sześć R. Przykładowo, hipotetycznie, że z tego poziomu byśmy zarobili również, m, również sześć R. To jeden R nieudany, jeden na minusie. Drugi R nieudany na minusie. sześć R na plusie, to jeżeli odejmiemy te dwa, wychodzi nam netto cztery R. Czemu o tym mówię? Żeby, żebyście zdawali sobie sprawę i pamiętali, że nie ma możliwości skutecznego, regularnego, podkreślam, regularnego, dobrego handlowania bez przestrzegania zasad y, zarządzania kapitałem i odpowiedniego ryzyka. Odpowiedniego, mam na myśli nie za dużego.
Ponieważ, tak jak mówię, czasami słyszę, że ktoś załaduje dziesięć do dwudziestu procent konta, bo chce zrobić złoty strzał w ciągu jednego tygodnia. Wiecie, jak się kończą złote strzały. Tak więc dbajcie, moi drodzy, o swoje pieniądze, o swoje rachunki i jeżeli chcecie, myślicie poważnie o tradingu i o zarabianiu regularnym, długoterminowym, to bezwzględnie należy przestrzegać dyscypliny zarządzania kapitałem. Przepraszam, że tak e, wskoczyłem z takim, z taką dygresją, bo w zasadzie odjechałem bardzo mocno od analizy, ale jakoś naturalnie mi przyszło, żeby Wam o tym e, powiedzieć i, i mam nadzieję, że to będzie swego rodzaju lekcja dla Was w połączeniu z tym filmem o e, współczynniku R. Wejdźcie sobie w moje playlisty na kanale i znajdźcie sobie ten film. Będziecie wiedzieli, na czym polega e, współczynnik R. Przechodzimy, moi drodzy, do analizy i po kolei, jakie są tutaj szanse, dokąd ta pozycja może, może spaść, jeżeli znajdziemy tutaj odpowiednie zagranie. Punkt pierwszy, poziom numer jeden. Najpierw to już zabierzemy, żeby nam już tutaj nie bałaganiło. Poziom numer jeden to jest, moi drodzy, no właśnie, gdyby pojawiło się to R G R, bo na razie, na razie, na razie mamy tylko R G, gdyby się to pojawiło, to linia szyi i linia czubka głowy to jest nasz zasięg. Jedziemy w dół, o, to jest pierwszy, e, pierwszy poziom wynikający ewidentnie z R G R i zgrywa się to w niewielkiej odległości z punktem B tego szarka, jak również krosem średnich. Dlatego ten rejon, nawet bym powiedział, bardziej pasuje nieco niżej, bo dwadzieścia, no nie, tutaj dwadzieścia trzy kropka jeden, ten rejon, moi drodzy, jeszcze pokażę Wam jedną rzecz, że z tym rejonem koresponduje nam pięknie pięćdziesiąt procent całego wzrostu. To jest poziom numer jeden. Poziom numer dwa, a teraz jeszcze widzę, teraz jeszcze widzę jedną piękną rzecz, że w tym miejscu na interwale D jeden zgrywa się cross, no, tworzący się na razie dopiero, ale nawet, ale, ale cross średnich sto oraz dwadzieścia pięć. Drugi poziom jest w tym miejscu, tu, czyli powrót do średniej pięćdziesiątki. Natomiast mm, taki bym powiedział dużo bardziej długoterminowy, ale naprawdę dużo bardziej długoterminowy, bo jesteśmy na interwale D jeden, to jest gdybyśmy spadli poniżej tego dołka, tutaj, tu, gdybyśmy, podkreślam, żeby była jasność, to byłaby szansa na stworzenie się również szarka harmonicznego, ale y, z dużo y, W przeciwną, w przeciwną stronę. Przepraszam, że się troszeczkę e, zawiesiłem. Tutaj mamy szarka harmonicznego wzrostowego, a tu mielibyśmy szansę na stworzenie się szarka harmonicznego na, w kształcie litery M. Z literkami już Wam pokazuję. Narysowałem te literki na pauzie, żeby nie zabierać Waszego czasu. X, A, B, C i D. Tutaj zabieramy już to FIBO i teraz jeżeli, to jest oczywiście analiza, mówię, długoterminowa, dużo bardziej realne i prawdopodobne są te poziomy, one po prostu mają większą szansę, żeby w krótszym czasie nastąpić. Natomiast jeżeli ten scenariusz, przybicie tego punktu B, trwałe przybicie punktu B by się zrealizowało, to mielibyśmy szansę na dojechanie tu do punktu sto trzynaście procent, to jest poziom aż dwadzieścia kropka trzy i zwróćcie uwagę, że to miejsce również zgrywałoby się nam z okolicami stu dwudziestu siedmiu procent, ponieważ czasami szarki dochodzą do stu dwudziestu siedmiu swoich procent i zgrywa nam się to z tym tutaj dołkiem z dziesiątego marca. Ale to jest oczywiście pieśń przyszłości. Na tą chwilę mamy, mamy target do tych poziomów takie najbardziej realistyczne, krótkoterminowe. Mam nadzieję, że ta troszeczkę pogadanka o zarządzaniu kapitałem była dla Was cenna, była nauczająca, swego rodzaju przestrogą i że w przyszłości uchroni Was to przed jakimiś niepowodzeniami i głupimi błędami na koncie. Piszcie, czy Wam się ta, napiszcie mi w komentarzach, czy Wam się ta dygresja o zarządzaniu kapitałem podobała, czy chcielibyście więcej tego typu informacji, a ja Wam już gorąco dziękuję i słyszymy się w komentarzach, tak jak zawsze będę na komentarze odpisywał. Do usłyszenia i zobaczenia na kolejnym nagraniu. Shark Trader.